Witam was bardzo serdecznie, ja jestem ArtystaPisarz, a to jest kolejny odcinek z serii 80 dni. Widzimy się w tej grze już po raz drugi i nie ma tu mojego dywanu. Czemu nie ma tu mojego dywanu? Czyżby ta gra nie zapisywała to, że wynająłem dywan? Będę musiał wynająć od nowa, kurczę. A szkoda. Wiecie, pieniądze nie rosną na drzewach. Raczej nie mogę ukraść. Wow, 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 wow. Niezłe tempo. Jeżeli pamiętacie, to w ostatnim odcinku spotkaliśmy się z panem Macaroni, który gdzieś tu się powinien kręcić, który jest członkiem GPAK, Gildii Promocji i Akceptacji Kiltu, jednej z fajniejszych organizacji w tej przygodówce, no i w ogóle w przygodówkach, bo jest całkiem ciekawa i gwarantują bardzo ciekawe rozwiązania współczesne. No i naszym zadaniem dzisiaj będzie spotkać się z kupcem Youssoufem, ale żeby dowiedzieć się, gdzie on w zasadzie ma ten swój sklepik, to musimy rozdać, tutaj piszę, że to są instrukcje obsługi wspaniałego kiltu dla czterech nowych braci. I już wiadomo, oni się wyróżniają na tle wszystkich innych, bo tu jest Kair, a oni noszą...
Do you know something about Youssuf?
Ah, you're also a member. Way cool dude. If you find him, the secret password is the unforeseen doesn't exist.
No...
Oops.
Nieprzewidywalne nie istnieje.
I guess it's not such a secret.
<laughs> Sekretne hasło nie jest sekretem. Oczywiście każdy, kto zna oryginalną powieść Verne, wie, że nieprzewidywalne nie istnieje jest jednym z ulubionych powiedzonek głównego bohatera, czyli właśnie pana Phileasa Fogga, który zawsze uwielbiał stwierdzać, że nieprzewidywalne nie istnieje i że on wszystko przewiduje. Niestety nasze pojazdy nie dają nam takich wspaniałych opcji jak wjeżdżanie po schodach, przynajmniej tak wysokich schodach. Dlatego też w okolice jednego z starożytnych cudów Kairu będziemy musieli się udać po schodkach na piechotę. Nie wiem dlaczego nasz bohater po prostu poślizguje się co chwilę na tych schodkach i się zapada. No i panie i panowie, to wszyscy lubią najbardziej, piramidy. Ta jest taka jakaś mało piramidzka, to bardziej przypomina jakąś świątynię czy coś w tym stylu, ale... A w zasadzie ciekawe, co mi ta paniusia powie, bo słyszeliśmy już, co mówią Arabowie, a pani? Ma coś pani do powiedzenia w ogóle?
So what?
Nothing w zasadzie. Mamy piękną piramidkę i jakiś taki budynek. Ktoś zgubił pieniądze. No i tych pieniędzy całkiem sporo. Nasz Oliver się ucieszył i zaczął tańczyć. Może trochę pozwiedzamy. W sumie wiecie, no to jest gra o podróżach, więc warto sobie pooglądać. W zasadzie nie ma tu nic ciekawego, ale...
No, widać piękne zabytki starożytnego Egiptu, wiadomo. Jeżeli mówimy o starożytnym Egipcie, przypomniał mi się <laughs> jeden z rymowanych wierszyków. Znaczy, to nie jest rymowany tak naprawdę, ja się trochę zająłem z rymowaniem go ostatnimi czasy, ponieważ no, niedaleko Karnaku znajduje się świątynia starożytna, której jest również piramida faraona Ramzesa II, zwanego również Ozymandiasem. I obok tej piramidy stoi taki wielki pomnik. O, patrzcie. Tam byliśmy w poprzednim odcinku. Więc jeszcze wczoraj. I dopiero teraz moglibyśmy wejść do miasta, więc zmarnowalibyśmy cały dzień. Więc jest tam wielki pomnik, to znaczy stał kiedyś wielki pomnik, teraz tam stoją tylko stopy, ponieważ pomnik się rozwalił, stąd też jest powiedzenie kolos na glinianych nogach. No a stopy pozostały. No i u postumentu do tych stóp jest napis. Po angielsku to się najczęściej tłumaczy jako jam jest Ozymandias, król królów, spójrz na me dzieła, o potężny i rozpacz.
Do you know something about Yusuf? Ah, you're also a member. We cool dude. His shop is in the bazaar, which makes sense if you think about it.
No, <laughs> tak. Ale byliśmy dziś na bazarze, tam było w okolicach tego pierwszego kolesia. Więc ja sobie postanowiłem, żeby brzmiało ładnie, przetłumaczyć na takie rymowane. Me imię Ozymandias, jam królom królował, spójrz na me dzieło potężny, a mnie będziesz żałował. Więc nie wiem, jeżeli ktoś lubi, woli takie tłumaczenie, można mówić takim tłumaczeniem i podpisywać tłumaczenie Macieja Jemioła. Ale bynajmniej nie przypisywać sobie tylko tłumaczenia sobie, bo to jest moje tłumaczenie, ja mam prawa autorskie i w ogóle i wiadomo. Nie wiem, dlaczego tu idę, ale może jest... O, tu jest jakiś ładny kamień. O, i też ktoś tu zostawił jakoś kajs. No widzicie już, jak się człowiek bogaci. Piękne morze, piękne niebo. Niebo w ogóle był taki czas w branży gier, że po prostu nieba naprawdę wyglądały fenomenalnie, bo nie były renderowane na silniku gry, a tekstury były brane w ogromnych rozdzielczościach, normalnie ze zdjęć nieba, ale ostatnimi czasy też jakoś się to zmienia i nieba są jednak renderowane na silniku gry. Oczywiście wiadomo, że to też są tekstury, ale to nie jest tak, że jedno niebo to jest, że całe niebo to jest jedna wielka tekstura. Hop! Jaki skok, przynajmniej tak można sobie skrócić te wchodzenie po tych schodach. No i schodzimy z powrotem na dół. Przyjemna panorama Kairu i kairskich śmieci. Salam alejkum!
Przynajmniej teraz nam dywan nie znikł. Zostało nam jeszcze dwóch tych szanownych panów. Ich położenie mamy zaznaczone na mapce, minimapce. To jest w zasadzie jedna z fajniejszych minimapek w ogóle w całych grach, ponieważ jest bardzo fajnie zaznaczone, co się gdzie znajduje, bardzo fajne strzałki są. I jeszcze jest prosty kod kolorystyczny, to znaczy jeżeli coś jest wyżej niż my, to jest niebieskie, a jeżeli jest niżej niż my, to jest czerwone, więc nie ma szans się pomylić, czy jesteśmy na dobrym poziomie, czy nie na dobrym poziomie. I to mi się naprawdę podoba i uważam, że twórcy współczesnych lat minimapek powinni się wzorować na tej tutaj ślicznej minimapce. No siema stary, chcesz może instrukcję obsługi kiltu?
Do you know something about Youssuf?
Ah, you're also a member.
No jestem, no wciągnął mnie ten cały makarony.
Way cool dude. I know his shop. It's the Reform Club.
Aha, no klub reformatorski to jest miejsce, do którego lubiał chadzać Phileas Fogg. Właśnie ciekawe, czy Phileas Fogg jeszcze w tej grze żyje, ponieważ no wiadomo, to jest 27 lat po jego podróży, on mógł mieć około 40, 30 paru lat, kiedy wyruszał. Zatem istnieje całkiem spore prawdopodobieństwo, że Phileas Fogg jeszcze żyje i nieźle się trzyma. A o jego rekordzie wciąż się mówi. Czy tam wiszą różowe śpioszki? Pewnie dla chłopców, ponieważ jak wiadomo przed drugą wojną światową różowy to był bardzo męski kolor, a później Hitler zaczął... O, tutaj bliziutko, żeby nie na drodze, to tutaj zaparkujemy w pobliżu. Hitler musiał... O, no cześć.
Do you know something about Youssuf?
Ah, you're also a member.
Znaczy musiał, on chciał oznaczać homoseksualistów w obozach koncentracyjnych różowym właśnie.
Way cool dude. Isn't it obvious? Use the staircase.
Aha, dziękuję. No i udana misja 20 punktów od wujka. Różowy kolor na oznaczenie homoseksualistów i od tej pory uważa się, że różowy to kolor niemęski, a wręcz męstwo harbiący. No i co, lecimy do Youssufa, poznać wreszcie tego handlarza, który ponoć kiedyś znał naszego wujka i teraz mógłby nam w czymś pomóc. Chyba trochę dookoła pojechałem, ale co tam. Tu w ogóle to, na co patrzycie w tej chwili, na co ja patrzę, to jest wielki harem. W tym haremie mieszka, w ogóle to jest pałac sułtana i tam mieszka sułtan i cała jego impreza. <clears throat> Nie jestem pewien, czy te ulice w jakikolwiek sposób są wzorowane na tym, jak realnie wygląda Kair i czy jest tu jakiekolwiek oddane realne kairskie zabytki. O, piszę harem nawet, ładnymi europejskimi literami. No tutaj jest reklama Youssufa, po co my żeśmy w ogóle szukali, nie wiadomo, gadali z tymi kolesiami, jak jest reklama ładna. Zwróćcie uwagę na tą grafikę tutaj, jest wiadomo, antykwariat Youssufa, Antiquary Optional Dated <laughs> Egypt Souvenirs from Alka, egipskie pamiątki z każdych krajów, świeże te, same słuchajcie, oksymorony, świeże relikty, o, gag gifts, the best pizza this side of <laughs> Mediterranean. I ta grafika, wydaje mi się, że ona pochodzi jeszcze z jakiejś innej gry i to jest forma easter egga, ale No nie powiem wam, co to konkretnie jest. Tutaj panowie mają wielbłąda. Ładny wielbłąd. Czy człowiek, który ma wielbłąda, jest bogaty czy biedny? A oto i już antykwariat Youssufa. Nazywa się Klub Reformatorski, jak już nam wiadomo. <clears throat> No, całkiem spokojne miejsce, kilka ładnych suwenirów. Widać, co można sobie kupić tutaj u niego. No, gościu wygląda na sympatycznego. No cześć.
Hello, is this the shop of Youssuf, the
Hello, salam alaikum.
No cześć.
Welcome, welcome, my dear foreign friend, to my humble shop, internationally renowned for its variety and value.
Już przyjacielu.
It is my lot in life to satisfy my customers. So, what can I do you for? Today we are having a 2-for-1 sale on slippers made from authentic Nile crocodile rubber.
Slipki z prawdziwej skóry z Nilu?
Please have yourself a pair.
Nie, dziękuję.
Tempting, but no.
I see you are a man of discriminating taste. Luckily, I have the most extraordinary collector's items in the universe. Look at this antique of Yeti's foot, over 300 years old, yet in mint condition.
Wow, ręcznie wypchana stopa Yeti? No to może bym... Za 22 denary przecież to grosze.
It just broke my meter, 22 dinars. <laughs> On the back of my camel, I am practically giving it away.
Oddaję prawie... Nie. To muszę wziąć, to ja muszę postawić sobie przy kominku.
Yalla, so what do you say?
Biorę, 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 biorę.
You know, the unforeseen doesn't exist.
Aha.
Ah, so you are looking for the most valuable item of all, information.
Mhm.
What do you seek?
I'm in Cairo to find the patent for one of my Uncle Matthew's inventions.
Matthew.
I believe you know him.
My great friend Matthew, we were a wonderful team.
Wynalazek. No.
His brain and my marketing skills. He was a great inventor, but didn't have my flair for business. You can't do anything these days without funding and PR.
Yes, I see you're a true salesman.
<laughs> Pojęcie PR pewnie wtedy nie istniało, ale co tam.
Can you help me?
I will gladly introduce you to an old acquaintance of your uncle, archaeologist named Otto.
Otto.
He is German, so you know he is more than a bit eccentric.
<laughs>
Still, he can be of assistance.
Fine then. Take me to him.
No dobrze.
As a testimony to our friendship, I will give you a fantastic discount on this magnificent authentic copy of the cap of the brother of Ramses 121st. It is made entirely from the finest Nile rat, hand-peeled over 2,000 years ago.
Ramzes 121?
Cleopatra herself would kill for such an item.
No, w sumie... Czemu żeby nie? Może bym kupił kiedyś.
You know, it's because of your uncle I opened my shop. I almost feel guilty about taking your money.
Naprawdę?
With his invention, we could find a lot of archaeological items and easily sell them.
Tak więc teraz sobie pospacerujemy po mieście i pogadamy z starym dobrym Youssoufem.
But pay attention, we only sold items of a little value and just to honest, passionate collectors.
Ta podróż będzie trwać około 40 minut.
Everything was all right until your uncle argued with Ethan Fairberry, the proconsul at this time, a real bandit.
On ma mnóstwo ciekawych historii, słuchajcie, więc tutaj będziemy chodzić i chodzić. Ja się w ogóle najlepiej zamknę. Przechodzimy przez ulicę, czy nic nie jedzie? Nie.
Your uncle and his invention were an obstacle for the proconsul's traffic of archaeological treasures.
Przygotujcie się na długą, nudną podróż po Kairze.
What a scandal! An outlaw proconsul!
No tak, tak.
Now I only sell copies. For example, I got the authentic copy of the Cleopatra's training bra.
<laughs> Uuu, autentyczna kopia stonika Kleopatry.
Are you interested?
Ciekawy pomysł na prezent, ale nie.
Here we are.
Here is the entrance to the necropolis.
Tak, <laughs> to już tutaj żartowałem.
Don't worry, you just have to go down this passage here. Follow me.
Aha, Mr. Youssuf! At last we meet again.
Auto i nasz Nemezis.
Yalla, it seems as if fate has farted on me today.
I had the pleasure of walking past your shop, my dear friend, but it seems that you've broken your word and our agreement.
Wszystko w cudzysłów zamyka.
Ah?
Don't play the innocent with me.
Jak sądzicie, kto to może być?
Your tawdry shop is still called the Reform Club.
No kto to może być? Jeżeli my jesteśmy odpowiednikiem Fogga 27 lat później.
It is. I haven't had time to buy anything. My assistant, my lazy cousin Fatima, has been laid up with a triple hernia.
No excuses. I paid you to get rid of that infamous name in honor of my father's memory.
Your father?
I am the son of the famous detective.
Sławnego Sherlock Holmes?
Gelato? Columbo?
Colombo?
No, you imbecile!
<laughs> Widzicie, Colombo wymieniła Herkulesa Poirot nie.
I'm talking about the famous Inspector Fix. He was ridiculed by Phileas Fogg, that dandy amateur with his insulting trip around the world.
No i... Więc widać, jednak wcale nie jest tak dobry ten przereklamowany Herkules Poirot.
I am sure Youssuf will cover the name soon. In the meantime, you might want to consider therapy.
<laughs> Terapię.
We'll be on our way now.
Proszę.
Oh, no. I have the sacred duty of recovering the honor of my father by erasing every trace of Fogg's treachery.
Tak, odbiło mu trochę. Fogg w ogóle nie zdradził.
As long as my name is Stewart Fix, Yusuf will do what I tell him to do.
Fogg był dobrym człowiekiem.
If not, you'll just see what a Fix is capable of.
A Fix w końcu został jego przyjacielem.
Be careful. He has a long reach and his temper is even worse than his breath.
No.
He could confiscate my precious antique. Go on along. I will catch up with you later.
No dobra, no to się później spotkamy. Dostałem od niego klucz do katakumb. A pan Fix od tej pory będzie nam towarzyszył nieustannie przez całą tę grę niestety. Jest wredną szują niestety, ponieważ jego ojciec był w sumie całkiem miłym człowiekiem, jeżeli ktoś pamięta dzieło Verne. I dało się z nim dogadać, natomiast tutaj pan... O, doskonale. Mogę jakoś zamknąć te drzwi? Może kluczem? Nie. Dobra, to one zostaną otwarte. A, same się zamkną, jeszcze lepiej. O, mogę włączyć ciągły bieg za pomocą... O, okej.
All right, guys, let's roll.
Go to the catacombs treasures.
And death for anyone who tries to stop us.
Yak, yak, yak.
Devil! Plunderers of treasure. If they find Otto the archaeologist, they could attack him. They must be neutralized. Then I'll turn them over to the tax collectors.
<laughs> No dobra, słuchajcie. Mamy problem, ponieważ tutaj znajdują się... No co będzie, no hieny cmentarne. My hienami cmentarnymi nie jesteśmy, przyszliśmy do naszego kumpla archeologa. Ale oni chcą rozgrać wszystkie pieniądze, jakie są tutaj w ogóle w całej tej krypcie. Aha. I no wiadomo, oni będą nam przeszkadzać i jeszcze zabiją biednego Otto. To jest niedopuszczalne, dlatego przejdziemy teraz serię prostych minigierek, znaczy minigierek logicznych oczywiście, bo to nie będzie nic w żadnym wypadku związanego ze zmianą perspektywy chociażby, które pomogą nam uwięzić ich po prostu wewnątrz katakumb, a później zawołać jakiegoś prokonsula i zamknąć ich w prześlicznym więzieniu. No tam niestety nie wejdziemy, jak widzicie stąd.
Jak tu się... Aha, dobra. Musimy iść trochę dalej. I po prostu najgorsze, co jest w tej grze, element wspinaczkowy. Jest po prostu tak zepsuty, że to nie ma o czym mówić po prostu. Udawajcie, że to się nie dzieje, to co teraz widzicie. Okej. Miejmy nadzieję, że nie będę miał jakichś większych problemów z przejściem tutaj. Oj, lata temu to była mordęga, bo potrafiliśmy chodzić z braćmi po 40 razy dookoła tutaj, żeby tylko w jakiś sposób, słuchajcie, przejść to. Ale teraz widzę, nie jest aż tak źle. Okej, możemy zamknąć kolejną bramę. Bardzo się cieszę z tego powodu. Pyk. I kolejna z bram siedzi. Po co oni tu robili tyle tych bram? Ja nie wiem, po prostu. Katakumby w Kairze, a bram 50 tysięcy, nie wiadomo po co. Wydaje mi się, że nawet ze spadania z jakichś znacznych wysokości nasz bohater nie może otrzymać jakichś specjalnie wysokich obrażeń, więc tutaj nie powinno to być dla nas problemem. I w ten sposób znaleźliśmy się tutaj. Jak się okazało, ukryte przejście było. O, mogę chodzić nawet jak jest mini scenka zamykania bramy, nie wiedziałem tego. Jak widać, gra się nie... O, możemy sobie podskoczyć, słuchajcie, i <laughs> spojrzeć za mapę. Dobra, potraktujcie to jako prezent ode mnie, że można sobie obejrzeć, jak wygląda mapa z zewnątrz, takie making of trochę. Wezmiesz się na to? No, według twórców gry on powinien się na to po prostu wspiąć. Ale wiadomo, gra nie zawsze zachowuje się tak, jak chcieliby tego twórcy. Aby ominąć przeszkodę... Niech się zastanowię. Może tutaj. Okej, no. Okej, chyba utknęliśmy w tej dziurze i stąd nie wyjdziemy. Trzeba będzie pobiec tutaj. Mój błąd, przepraszam was. I tutaj. Jeszcze nam trochę tych bram zostało. Ze dwie, ze trzy. Jakoś tak. Nigdy nie pamiętam, ile ich jest. To jest droga, która nas prowadzi do Otto, ale do Otto jeszcze nie pójdziemy. Zajmiemy się tą bramą. Ta chyba już będzie ostatnia jednak. Albo przedostatnia. Nie pamiętam dokładnie, naprawdę. Tutaj jest taki zakręt, w zasadzie po nic. Dla jej sobie twórcy zrobili. Spójrzcie na minimapę, znajdujemy się w tej chwili... Uhuhu. Ta brama się zamknie? Tu jest kamień. Dziwne. Oh shit, co za zagadka logiczna. Trzeba urwać tą podnóżkę, żeby zablokować tą dziurę.
Patrzcie, jakie to jest niesamowite. Wprawdzie, no wiadomo, nigdzie nie ma kamieni o idealnym kształcie kuli, ale twórcy chcieli, żeby się ładnie potoczyło, tak? Nie czepiajmy się, my byśmy tego lepiej nie zrobili. No! O! <laughs> O, no, klasyka, już pod sam koniec człowiek się czuje bezpieczny, a tu nagle bum. I Oliver spada. Teraz może pójdziemy sobie trochę spokojniej. Okej. I nie będzie problemu. Jedna z ostatnich bram zostaje zamknięta. Jeszcze przynajmniej jedna. Tak jak widzieliśmy tam na podglądzie. Tutaj jakieś węże słychać? Co? Jakie O, dobra, to już jest ostatnia. I ta jest najtrudniejsza niestety. Jakie węże, panie. No. Cholera. O, coś takiego powinien zrobić. Musiałem kamerę pociągnąć do góry. Będę wiedział na przyszłość. I jak teraz? O mój Boże, jakie to jest trudne. Miejmy nadzieję, że on to przeskoczy bez rozbiegu, bo jeżeli ma brać rozbieg, no to... Op. Czemu biegniesz? Czy ci kazałem biec? Mój Boże, czuję się prawie, jakbym grał w Harry'ego Pottera jedynkę. Już, dźwignia. No, udało się nam zamknąć ostatnią z bram.
Here we are. Those guys can't get out.
Idziemy dalej. Hop, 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 hop. Idzie nam zaskakująco szybko, nie sądziłem, że po dwóch odcinkach będziemy już u Otta. Aczkolwiek, no wiadomo, każde miasto ma tutaj swój czas przejścia, to jest około, powiedzmy, półtorej godziny na miasto, więc nie ma co się spodziewać, że Kairo nam się szybko skończy. Oto i Otto. I kolejny element steampunkowy w tej grze, jego śmieszny wózek, na którym on sobie lubi posiedzieć. Wózek ten jest napędzany jakoś jak na parę, czy coś takiego. No cześć Otto.
Ach, at last, what took you so long? The Universal Museum of Dresden said my trainees would be here an hour ago.
Tak, tak, jestem ze Światowego Muzeum Drezdeńskiego i jestem twoim praktykantem.
Plus, they said you would be a girl. You are a bit of a girly man, but a man nonetheless.
Jak cię kopnę.
Which is good, because I have quite a physical job for you.
I'm not a girly man or a trainee.
Tut, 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 you can be in denial all you like, but if you don't collaborate with me, I will break your training contract and our working relationship right this minute.
<laughs> A serwi! Nie obchodzi mnie to specjalnie.
Achtung!
Okay, fine. What do you need me to do?
I need to find the seven chalices of the seven cursed kings, but I can't move that well.
Aha.
Your job is to find them for me. Verstanden? I will give you the prototype for my hidden painting detector. This can even help a novice like you to uncover clues.
I'll do it, but I repeat, I am not a trainee or a girly man.
<laughs>
Call yourself the Queen of England or the King of Rock and Roll for all I care. Just go. Time is money. My money.
My money.
Schnell. Ta ta ta
Fantastyczny Niemiec. Ojeju. Całe szczęście zapewnia darmowe jedzenie. Ma kilka swoich pięknych artefaktów i nawet darmowy nocleg zapewnia. Więc możemy się dowoli spać. Jeszcze poproszę. Nie mogę jeszcze troszkę? No dobrze, no w takim wypadku mi wystarczy. Mamy tutaj śliczny, prototypowy wykrywacz malunków. Wygląda jakoś tak średnio steampunkowo, ale zapewniam was, działa w zasadzie na parze i jakichś śmiesznych mikrofalach. Dzięki niemu będziemy w stanie zobaczyć różne dziwne rzeczy. O, i dzięki niemu na mapie zaznaczają nam się wskazówki odnośnie tego, gdzie znajduje się 7 kielichów. Ale znajdowaniem 7 kielichów zajmiemy się w następnym odcinku. A póki co żegnam was spojrzeniem na piękny wózek Ottona. Może ja pójdę trochę z boku, żeby dało się zobaczyć, jak ten mechanizm działa w przekroju. No nie, on się będzie obracał w moją stronę. W takim wypadku spojrzymy jeszcze raz na niego. No i dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, za to, że oglądaliście ten odcinek. Widzimy się niedługo, czyli w poniedziałek bodajże, w następnym filmiku z tej serii. No i cóż, pokój nad Izraelem.